Witajcie w kolejnym vlogu, w kolejnym dniu, w niedzielę. Cześć Laura. Mamy niedzielę, niedzielę handlową i jedziemy na zakupy, tak jak Wam wczoraj mówiłam. Tylko ja jeszcze nie jadłam śniadania, jest 9:30, Paweł pojechał za Amelką na 9:00 do kościoła, na mszę, a ja szykuję śniadanie. Znaczy tak, Amelka to zjadła rano, bo ja nie wypuszczam dzieciaków bez na głodnego nigdzie. Chyba mi koty wodę wylały i weszłam chyba trochę w mokre, bo ja w kapciach nie chodzę, tylko na bosaka, w skarpetkach. Dla Amelka już rano trochę zjadła śniadania, ale teraz jeszcze przyjdzie, to jeszcze zje, bo wiecie, ja nie wypuszczam na głodnego, czy no musi przed wyjściem zjeść. Paweł nie jadł, bo powiedział, że jak przyjdzie, to na spokojnie sobie zje. Bo to wiecie, na 9:00, ale trzeba jechać dużo wcześniej, z pół godziny po tych dołach powoli, do tego kościoła się dojedzie. No i żeby mieć miejsce siedzące. Więc pojechali, przyjadą, dam mu śniadanie, naszykuję im, zjedzą i jedziemy do Castoramy chyba na Okęcie, nie wiem, do takiego budowlanego i tam jeszcze jest Real, to jeszcze do tego Reala może wejdę, zobaczę tam kwiatki, coś tam, coś tam, bo zapomniałam powiedzieć, wczoraj na targu jak byłam, to były te drzewka, te co ja chciałam sobie kupić, magnolia, ale były takie, wiecie co, doniczki takie duże i one były przewracało się, bo był wiatr, ale były bardzo wysokie, to byśmy musieli chyba przyczepką pojechać po to.
I to się przewracało.
A ja bym wolała taki mały sobie kupić i niech mi to sobie spokojnie rośnie. Ja nie, wiecie, boję się, bo wydam ze 200 na takie duże drzewko, a jak mi się to nie przyjmie, to wolę kupić sobie małe i niech sobie rośnie. No jakoś tak mam. Może będą, jak nie, to właśnie pójdę do tego Reala, czy to Auchan teraz jest? Auchan teraz to jest. Kiedyś to był Real. Tam zawsze są jakieś krzaczki i w ogóle wszystko trochę tańsze, bo chciałam też doniczki kupić. Zobaczymy, jak to będzie. Korzystamy z tej niedzieli handlowej, dlatego że no nie mamy kiedy po prostu, czy w sobotę, w tygodniu to absolutnie nie mamy kiedy jechać, w ogóle jak Paweł pracuje. W sobotę to zawsze coś i też nie mamy kiedy jechać, więc dzisiaj jedziemy i musimy to wykorzystać, żeby kupić tam farbę i tam Paweł coś tam potrzebuje, jakiś tam sobie coś tam.
To pyszne.
No, więc tak, 15 stopni za oknem, piękna, słoneczna pogoda, chociaż nad ranem padał deszcz, ale troszeczkę popadało i teraz się pięknie rozpogodziło. Chciałam Wam pokazać, bo ostatnio Wam pokazywałam, że kupiłam te w Biedronce bób kiszony z koperkiem. Jakie to jest niedobre. To jest po prostu, o, no niedobre to jest, bardzo syty, no bo ten bób to jest bardzo syty, ale powiem Wam, że to jest w ogóle niedobre.
Tu jest jeszcze czosnek dany. No my czosnek lubimy, ale to ja nie wiem, to nam to nie podchodzi. Nie podchodzi nam to. No. Tak samo jak ja zrobiłam te rzodkiewki kiszone i małe pomidory koktajlowe też kiszone. No to tam to było lepsze niż to. No. I też smak miały kiszonki i były lepsze niż to. Nam to nie smakuje. Więc ja tego nie polecam jakby co. To chyba 8 zł, a była promocja na 4 jakoś tak. Biorę się za śniadanie i w ogóle wczoraj jeszcze robiłam, nie nagrałam wam, robiłam boczek. Boczek robiłam w tym szynkowarze. Zaraz go wyjmę i zobaczymy, jak on nam wyszedł. Bo przecież Pawłowi to ślinotok on już ma, język mu ucieknie, to mu na śniadanie to pokroję. No i tyle. No i obiecuję, że ja dzisiaj nagram jednego vloga. Nie będę dzisiaj dwóch vlogów nagrywać jednego dnia, bo jak sobie pomyślałam, że dzisiejszego tego vloga zobaczycie dopiero chyba w czwartek, no to mówię, o kurcze. No, takie mam wyprzedzenie, znaczy takie mam opóźnienie, no bo tak nagrywałam dwa vlogi dziennie, ale już wiem, mówię to trzeci vlog. Jeszcze jedna sprawa. Dobrze, bo dostałam komentarz, żebym sobie kupiła nowy telefon, bo ktoś rzadko przychodzi, raz na jakiś czas, przychodzi, ogląda mnie, że czasami wpada do mnie i mnie ogląda i bardzo lubi mnie oglądać, ale żebym sobie kupiła nowy telefon, bo jakość jest słaba tego co ja tutaj nagrywam. Nie wiem, jak wy to widzicie, dajcie znać. Tak jak ja mówiłam, ja nagrywam teraz na tej kamerze, co sobie ściągnęłam. Może ściągnę jakiś inny program do nagrywania i będzie lepsza jakość, bo ostatnio nagrywałam chyba dwa vlogi na tej oryginalnej kamerze i ten głos, co taki jest, taki ten głos jak robota, wiecie, echo takie i niektórzy mówią, że to słyszą, niektórzy mówią, że tego nie słyszą, ale jak ja to montuję i jak ja to słyszę, to mnie krew zalewa, tak to mnie drażni, że tam jest na tamtej kamerze oryginalnej, tak, jest lepsza jakość, lepsze kolory.
Echo. Naleję sobie herbatki.
Herbaty? Już się nalewam. Lepsza jakość, lepsze kolory są, to się z tym się zgodzę, ale ten głos jest taki jakiś zamulony i taki jakiś nijaki, więc mnie to tak drażni, że nie mogę. Może sobie ściągnę jakiś program, bo jeszcze jeden, żeby zobaczyć pod kątem jakości. Na dzień dzisiejszy ja osobiście nie jestem aż tak dużym kanałem i żeby inwestować i kupować nowy telefon do nagrywania, czy jakiś aparat. No bo wiecie, nie wiem, no nie myślałam o tym, szczerze mówiąc, bo ten telefon mam dobry, on nie jest stary, on jest nowy, tylko po prostu po konfiguracji, tak, skonfigurowania tego telefonu, no tak mi się stało, jak nie inaczej. Więc nie wiem, dajcie znać. Śmiałam się, że chyba zrobię sobie jakąś zrzutkę, <laughs> jaką zrzutkę zrobimy i na nowy telefon. Ale to są tylko żarty. Zaraz ci dam.
Laura to jest taka, że jak ona coś chce, to już natychmiast i będzie tak wierciła w brzuchu, że już jej dać natychmiast, tak? No, dobra, więc żarty żartami, ale nie naprawdę, no powiem wam, że to nie jest taki, o, bo ja sobie pójdę i tak wywalę teraz, nie wiem, 1000 czy 2000 na aparat, czy na nowy telefon, żeby na vlogi, bo kasa z powietrza też nie spada, wiecie, o co chodzi. Więc dajcie znać, co wy o tym myślicie, o tej jakości. Bo jakby byłoby więcej głosów i więcej osobom by to przeszkadzało, no to jest to do rozważenia, że no by trzeba było zainwestować w jakiś lepszy sprzęt. Ale jeżeli jedna osoba pisze, że jej coś tam przeszkadza, no to wiecie, dla jednej osoby nie wydam 2000 na nowy telefon czy aparat, żeby jakość była lepsza. No, bo są czasy jakie są, wiecie, o co chodzi. Więc dajcie znać. Dobra, ja się rozłączam, bo już 7 minut gadam. No i co ja zrobię? Jak ja mam ślinotok tutaj przed tą kamerą. W ogóle pokremowałam się, ale muszę sobie tak, wypeelingować twarz. Koniecznie. I sobie kupić jakąś maseczkę, bo już nie mam, i sobie coś już, i maseczkę jakoś położyć, bo ja czuję, że ta twarz mam taką zmęczoną i taka jest.
Dobra, wyłączaj, mówiłaś, że wyłączasz to.
No, to tyle. Wam pokazać ten boczek z szynkowara. Słuchajcie, już kawałek odkryłam, spróbowałam. Tutaj jest galaretka. No taki mi pyszny wyszedł ten boczek. Nie wiem, czy to dobrze widać. Pychota, nie rozwala się, nic, trzyma się fajnie. I co wam... Laura, za chwilkę. I co wam jeszcze powiem, to to, że... Aha, co robiłam? Dałam przyprawę zwykłą taką do mięsa normalnego. Sól i pieprz. I co jeszcze? No to wszystko. No, bardzo dobry wyszedł, bardzo dobry. Więc polecam wam ten szynkowar, bo naprawdę można sobie coś fajnego zawsze wymyśleć. A to co to jest to? A, testery. O, mogliśmy...
Testery. No ale tu też masz przecież testery.
A, to też jest tester. No tak, i tu jest taka właśnie gąbeczka, że można sobie tą gąbeczką po ścianie pojechać. I kolor. To też fajne. 5 zł to kosztuje 6 prawie. No. Bo to trzeba pędzelkiem pomalować, a to taki sztyft jest. Jakiś czas temu już wróciliśmy z tych sklepów. Byliśmy w Castoramie na Okęciu i w tym Auchan i tam jeszcze jest Akcion obok. I powiem wam, że ludzi full. No ale niedziela handlowa to ten. Tam w Castoramie to powiem wam, że kupiliśmy tylko farbę, bo tak się zamotaliśmy, że szkoda gadać. Poszłam do Auchan, żeby Kupić ogólnie doniczki, tak jak Wam wczoraj mówiłam. Dobrze, to pokażę. Poczekajcie, mam okna pozamykane, ja nie wiem. Ciepło tak jest. Wszystko pozamykane. Powiem Wam, że poszłam do Auchan po te doniczki, co Wam wczoraj mówiłam, że dla Laury tam chciałam kupić, ale w ogóle nie było wyboru. Bo w tym Auchan na Okęciu to jest fakt, mało ludzi w sklepie. Mało ludzi, ale też jest mały wybór. Na roślinkach, na krzaczkach, tych ogrodniczym sklepie w ogóle nie było wyboru. W ogóle. W Jankach jest większy wybór, ale w Jankach przyjeżdżaliśmy koło Janek, to było morze samochodów. Ja się nie nadaję do chodzenia po tych sklepach, już Wam powiem. Więc w tym Auchan kupiliśmy dwie takie doniczki. One były prawdopodobnie po 10 zł, chyba po 11. Tak, dwie takie duże, ale ja je kupiłam sobie na tą pergolę, co mam tutaj przed tarasem, że ja jak będę robić, to Wam pokażę. Bo ja dostałam takiej wizji, wiecie co kiedyś, wiecie, ja to jak wizję mam, to mam. I dwie takie doniczki kupiłam. Tutaj w środku mam 5 takich malutkich sadzonek. Już nie będę wszystkich wyjmować. Małe kwiatuszki były w promocji. Hedera. I one są naprawdę małe, bo w porównaniu do ręki to są takie, ale one były po 3 zł i teraz było minus 50% za złoty 50. Nie wiem, czy wy to zobaczycie. Za złoty 50, takie malutkie, ale jak ja wsadzę w doniczkę, no to przecież one mi urosną. Ja je zaraz podaję, bo mają bardzo sucho. I wzięłam 5 sztuk takich. Tylko ja nie wiem, co to jest ta hedera. Czy ona to jest jakiś taki coś jak bluszcz zwisający, coś takiego, nie wiem. Co by nie było, to sobie za takie parę złotych wzięłam i będzie. Jeszcze chyba za 30 zł takie amelce. Mam brudny chyba telefon, widzę, jakieś są prześwity. Takie plastikowe jakby drewniaczki, bo dziewczyny lubią chodzić w takich kapciach. Ja też mam takie po podwórku. Fajne są, ale dla Laury nie było rozmiarówki. Znaczy była rozmiarówka w jednolitych kolorach, ale ona się uparła na kwiatki, a w kwiatki nie było rozmiaru. Amelce też chyba 3 dychy. Takie sandałki, już na taką, wiecie, pogodę taką ciepłą. I w tym sklepie, w tym, jak ten sklep się nazywa? Auchan, są takie pary, dwupaki leginsów i to jest ta firma taka, Intex coś tam, takie coś. Ta firma jest super i ta to jest to samo, nie wiem, zaraz chyba to samo.
Teraz sprawdzę. Tak, to samo. Ja je wzięłam chyba na jesieni takie leginsy, czy w zeszłym roku na lato, granatowe i któreś takie kolorowe i one są tak gatunkowo dobre, bo są bawełniane i za te zapłaciłam 20, chyba 8 zł za dwupak takich kolorów, a za te zapłaciłam 30 zł, bo pewnie, że są za drukiem, to były droższe. Takie i takie, ale one, z nimi się nic nie dzieje, one się w praniu nie rozciągają, one są bawełniane i naprawdę są tu w udach, są dosyć szerokie i luźne jak na leginsy, bo te w Pepco, co się kupuje za 10 zł, czy tam za 8 czasami takie są, to jest takie dziadostwo. Ja już się raz złapałam, a nawet dwa razy i powiedziałam, że więcej ich nie kupię, ponieważ Laura jest taka ubita tu w udach i tamte są strasznie szczupłe. I co z tego, że wydam 10 zł, jak ja założę jej przez miesiąc czasu, parę razy je upiorę i one się trochę zbiegną. Chcesz serek zjeść? No zjedz. I potem ja jej na uda nie mogę ich wcisnąć i ona wygląda...
A głodna trochę jestem.
Co?
Głodna trochę jestem, więc...
No to <laughs> jedz. I ona wygląda jak salceson po prostu w nich, a te są takie szersze, naprawdę są bardzo fajne z tej firmy Auchan. Już mam przetestowane. To to. Aha, tu mam jeszcze taki... Matko jedyna. Tu mam jeszcze wałek. Znaczy ten podkład do wałka. Dobra. Obok był Akcion. Poszliśmy do Akcion. Amelka sobie wzięła jeszcze dwie takie małe sztalugi. Nie wiem.
A potem będzie to.
Dobrze. Dwie takie małe sztalugi sobie kupiła. Coś będzie tam rysować. Kupiła sobie taki zeszyt, ale już go otworzyła, bo była ciekawa tych kartek. A to jest taki zeszyt, plastyczny dziennik z papierem akwarelowym. Taki notesik. On ma papier akwarelowy, pewnie coś będzie tam sobie chciała. O, <gasps> o, jaki fajny. Taki matowy. Bardzo fajny. O, będą jakieś obrazki pewnie. Dasz, położysz tam Amelce tam na ten stolik gdzieś. Wzięłam też farbę taką w sprayu. Chyba 13 zł. I ona jest do... Boże, do każdego, do drewna, do metalu, do aluminium i do szklanych powierzchni. Do szklanych, Boże, do szklanych, tak, no, taka jakby uniwersalna, bo mam tą pergolę, co tu przed schodami zrobiłam i sobie wymyśliłam, że ją pomaluję na biało, ale nie wałkiem, nie pędzelkiem, tylko spróbuję sprayem ją psiknąć. Jak wyjdzie, to dobrze, jak nie, no to będę myśleć dalej. I trzy takie doniczki, to Laura sobie wzięła, niezadowolona, bo nie było innych kolorów. Były zielone, takie ciemne i czarne chyba jeszcze były.
Ale takie też są.
No to wzięła sobie takie, to jest beżowy, takie beżowe sobie wzięła. Dwa wachlarze. Po ile te wachlarze były? Po 3 złote? No co on taki mały jest ten wachlarz?
No po dwa.
A, to tak, o.
Składa się.
Będziemy się wachlować. O, fajne. Który czyj?
Amelki i Laury, więc dwa wachlarze. I Laura naciągnęła mnie oczywiście, jak to ona, na taką zabaweczkę takiego pieska na baterię i jak się głowę naciśnie w dół, to on idzie do przodu.
I pokaż, jak on działa.
Oczy mu się świecą i on idzie do przodu, a jak się palcem weźmie głowę do tyłu, to on idzie do tyłu, a jak jest po środku, o, to on się blokuje.
I nie chodzi.
I nie chodzi. I to chyba tyle z tych zakupów. Już w sumie to ja nie wiem sama. Chyba to tyle Wam powiem. Dobra, więc tak. Niedziela niedzielą. Odpoczynku nie ma. Idę, pomaluję to, co mam pomalować. Będę miała święty spokój, bo i tak już do ogródka dzisiaj nie pójdę, nic nie porobię. Więc zrobię to, co mam zrobić. I tyle. A z Wami widzę się później. Też moja skleroza. Jeszcze kupiliśmy dywan. To jest dywan taki jakby sztuczna trawa, ale na takiej antypoślizgowej powierzchni. W Action 30 zł. On ma 2 metry na metr. I on, ja mam takie dwa, ale są takie szorstkie. Boże, jakie ja mam włosy. One są takie szorstkie i stopą nawet gołą nie staniecie na tarasie czy na coś na nim. A ten jest taki mięciutki, taki jakby z filcu, bardzo fajny. I nie wiem, albo na taras, albo Laura go zabierze do swojego domku tam. Zobaczymy, jak to rozwinę i pewnie bym jeszcze jeden może kupiła, jak mi Laura zabierze. No, ale mówię, jestem fajny, jest 30 zł, to mówię, już wezmę, bo jak nie wezmę, to będę przecież później żałować. No, to takie to zakupy. Dobra, to ja lecę do swoich obowiązków. Co by nie było, pokój pomalowany, jak widzicie. Niedziela handlowa, niedziela pracująca, jak dla wszystkich, to i dla mnie. Tutaj jeszcze jest, słuchajcie, taśma, tu. Taśma, którą trzeba odkleić i będzie taki paseczek biały wyjdzie. Więc jest wszystko pomalowane. Tutaj jest ściana też taka kredowa, bo tu jest komin. Ściana kredowa. Mi się wydaje, że na raz wystarczy. Na dole mam też w kuchni taką kredową ścianą komin pomalowany i tam dziewczyny sobie rysują. I pójdę sobie usiądę. Mam nadzieję, że mnie dobrze będzie widać. Usiadłam sobie w rogu okna balkonowego. Powiem Wam, że w ogóle zobaczcie. Widać, jaka jest tam cała w farbie. Kolor farby, który pomalowaliśmy, zaraz Wam powiem, poczekajcie, żeby nie było. To jest kolor rzeczywiście beżowy, tak się nazywa i to jest Dulux. Dulux rzeczywiście beżowy, tak się nazywa kolor tej farby. Pomalowane, oczyszczone, odnowione. Meble tylko wnosić i w kółko, słuchajcie, robota. Ale już mam z głowy i powiem Wam, że bardzo Wam polecam tą farbę Dulux. Ściany i sufity.
Ponieważ naprawdę raz wystarczyło ją pomalować. Ona jeszcze była ta ściana wymalowana oczywiście tym podkładem, ale raz wystarczyło pomalować i jest pomalowana i drugi raz nie trzeba malować, więc kryje super. Więc tak to wygląda. Dzisiaj się z wami już żegnam, bo już jest o 19 prawie. Ja, jak widzicie, cała jestem w farbie. Bez rękawiczek. Gdzie tam ja z rękawiczkami malować? To nie, to bez sensu. Dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego i co? Jutro jest poniedziałek, 1 maja. Nie wiem, co będzie jutro, czy jutro sadzimy ziemniaki, czy pojutrze, czy jak. Jak coś się będzie działo, to będę nagrywać. A jak będziemy odpoczywać, leżeć plackiem do góry, <laughs> to nic nie będę nagrywać, bo i tak są vlogi do przodu, z wyprzedzeniem 4 vlogi, więc wy tego nawet nie zauważycie. Idę się kąpać, umyć oczywiście głowę, siebie całą i zaczynam weekend. Jestem z siebie dumna, bo sufit już był dawno pomalowany, teraz ten ściany dokończyłam, ten komin pomalowany, wyszło bardzo ładnie. Jak to wszystko się zrobi i meble się wstawi, to Wam pokażę taki efekt końcowy. Jak to wygląda. Dziewczyny się kłócą. Laura to jest, powiem wam, tak ją nosi dzisiaj. Nudzi jej się po prostu. Dzięki Wam za dzisiaj. Trzymajcie się, miłego weekendu oczywiście, chociaż Wy już to widzicie po weekendzie <laughs> majowym, ale może niektórzy mają weekend czwartek, piątek i tak dalej, taki cały tydzień może niektórzy mają, tak jak mój Paweł. Więc i tak, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, do następnego vloga. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Pa!